All of me.
Obrót. Figa, masz.
Why not take all of me?
Brawo. Daj głos. Daj głos.
Can't you see I'm no good without you?
Daj głos.
Tacy jak jesteśmy dla swoich braci mniejszych, tacy potem według teorii psychologicznej jesteśmy dla siebie, dlatego warto dbać, zwłaszcza w mieście splotów, gdzie dbamy o dobrostan i ubiegamy się o Europejską Stolicę Kultury, aby myśleć o tych naszych braciach mniejszych i o adopcji, ale też o tych wszystkich nowoczesnych metodach prowadzących do tego, żeby tych adopcji tyle nie było potrzeba. Mówimy to o sterylizacji, chociażby szczególnie kotów, bo tutaj ta, ten problem w naszym mieście jak w innych występuje, ale też dobre praktyki promować, a, a tutaj mamy też okazję dyskutować na temat praw zwierząt, jak się nimi zajmować i jak dbać o ich dobrostan, o którym już wspomniałem.
Your goodbye left me with eyes that cry. So can I get along without you? You took apart someone's was my heart, so why not take all of me? Take all of me, take all of me.